Tym razem w programie Moda na zdrowie zadamy zasadnicze pytanie, czy dobre zdrowie mieszka w jelitach? Zdrowe jelita to wbrew pozorom nie tylko kwestia sprawnego metabolizmu. Żyjące w nich bakterie odpowiadają za naszą odporność, a także dobre samopoczucie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Dlatego tak ważne jest, aby były zdrowe, a żeby tak było, trzeba o nie dbać. Co i jak robić, aby jelita działały tak, jak rzeczywiście powinny? W temat wprowadzi nas specjalista psychodietetyk. Izabela Potrzebowska-Kniaziuk jest psychodietetykiem i specjalistą do spraw żywienia. Jako absolwentka Uniwersytetu Humanistyczno-Społecznego Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej oraz absolwentka Wydziału Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Wrocławskiego i studiów podyplomowych na Uniwersytecie Przyrodniczym Katedrze Żywienia Człowieka. Wieloletnia dyplomowana nauczycielka, wykładowca na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Zgorzelcu. Prowadzi warsztaty kulinarne i wykłady otwarte. Nieustannie się uczy i zgłębia wciąż rozwijającą się naukę, jaką jest dietetyka. Rozwój osobisty jest dla niej istotnym elementem życia. Misją Izabeli Potrzebowskiej-Kniaziuk jest motywowanie i wspieranie osób w powrocie do zdrowia i kondycji psychofizycznej poprzez zmianę nawyków żywieniowych. To gwarantuje lepsze samopoczucie i więcej pewności siebie. Uporanie się z dolegliwościami sprawia, że człowiekowi wraca życiowa energia i siły witalne, a któż dziś tego nie potrzebuje? Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Coraz częściej można usłyszeć, przeczytać, że zdrowie mieszka w jelitach. Czy to prawda?
Jak najbardziej, to jest centrum dowodzenia nasze.
Mhm.
Mówi się, że jelita to, to drugi mózg i faktycznie to jest prawda. I ja mm, w, w, pracując z pacjentami widzę i doświadczam tego, jak, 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 jaki bardzo niesamowity związek jest i korelacja tego.
A chyba często zaniedbujemy te jelita. One mają robić swoją, tak, mają robić to, co mają robić, mają odgrywać swoją rolę, ale gdzieś tam nie wiadomo gdzie i zapominamy o
Nie dowierzamy, że one są takie ważne. Nie dowierzamy. W ogóle się nimi nie za bardzo jakby interesujemy, tak? A każdy, myślę, że chociaż raz w życiu gdzieś tam po prostu jakby mm, zobaczył e, tą ważną właśnie oś mózg i jelita, bo są osoby, które na przykład jeżeli są zestresowane, zdenerwowane, to mają na przykład biegunki.
Mhm. Albo czują ścisk w żołądku.
Albo czują ścisk, prawda, coś tam się dzieje i tak dalej. Więc no, to są takie, to są takie rzeczy, które jakby na co dzień e, odczuwamy, ale myślę, że nie za bardzo się nad nimi zastanawiamy, biegniemy dalej, tak?
Mhm.
A, a te jelita gdzieś tam sobie mają same poradzić. Bardziej, wyda-, wydaje mi się, że bardziej się skupiamy na przykład na ochronie kręgosłupa, który jest bardzo ważny, ale wydaje nam się, że jest taki delikatny, natomiast jak się okazuje, między innymi połączenia nerwowe, to jelita bardziej potrafią oberwać niż ten nasz kręgosłup i rdzeń kręgowy.
Mhm. A może powiedzmy na początku o tym terminie oś jelito-mózg. O co z tym chodzi?
Mm. Jest to termin, który został jakby wprowadzony przez, przez lekarkę Nataszę McCampbell, która jest neurolożką i która ma syna, który był autystykiem i ona go wyprowadziła, właśnie skupiając się na jedzeniu. I teraz ma swoją klinikę, prowadzi w ten sposób osoby.
Mhm.
Dla mnie jest to osoba taka guru, jeżeli chodzi o, o znajomość jelit i wpływu właśnie i ta oś jelita-mózg, czyli to powiązanie, bo pracując również z dziećmi autystycznymi widzę, jak to nie, jaka jest po prostu niesamowita zależność i powiązanie między jedzeniem a pracą naszego mózgu, tak?
Zależność między jedzeniem? Mhm.
I, i to, co się dzieje w jelitach, dzieje się w mózgu i na odwrót. To, co się dzieje w mózgu, dzieje się w jelitach. Czasami nie jest to kwestia leków, tylko zrobienia porządku sobie w głowie.
Mhm.
Czasami są to jakieś bóle jelit psychosomatyczne, kompletnie niezwiązane nawet z jakąś dolegliwością. Także ta zależność jest ogromna, ogromna.
Mhm. No właśnie, bo jakieś burczenie w brzuchu, ból brzucha, skręcanie, przelewanie, to chyba zna każdy.
Mm.
Z drugiej strony biegunki, zaparcia, to są jakieś sygnały, które dają nam jelita, ale ludzie to bagatelizują, a jelita chcą nas, chcą nam coś powiedzieć, prawda?
Mhm. Jak najbardziej. Bagatelizują. Dokładnie, dokładnie. Że nas informują, że tam nie jest, tam nie dzieje się dobrze, tak? Więc jeżeli mamy takie dolegliwości, to są takie dolegliwości, które Pani powiedziała, takie bardzo delikatne.
Ale tak szeroko znane.
Szeroko znane, delikatne, natomiast no, musimy wiedzieć, że jakby wpływ jelit, kondycji tych jelit, no, jakby predyspozycja do, do szeregu chorób, czyli mamy złą kondycję jelit, może to uaktywniać różnego rodzaju choroby, na przykład choroby autoimmunologiczne, czyli łuszczycę, atopowe zapalenie skóry, problemy z tarczycą, Hashimoto, cały szereg nietolerancji i alergii pokarmowych, który właściwie tylko czeka, żeby Żeby rozpoczęła się cała taka triada w naszym organizmie i, i, i to jest jak efekt domina.
Na przykład.
Jeżeli w jelitach jest coś nie tak, to niestety my zaczynamy odczuwać różne, różne dolegliwości lub na przykład zauważamy, że coś z naszą odpornością jest nie tak, tak?
Czyli mogą mieć wpływ na wszystko.
Mają wpływ na wszystko. Mają wpływ na wszystko.
Więc jak zadbać o to, aby były te jelita zdrowe?
E, musimy, musimy wprowadzić termin, który jest dość popularny, jak rozszczelnienie jelit albo cieknące jelita. To od kilku lat się o tym mówi i bardzo dobrze, i bardzo słusznie, ponieważ to jest zwrócenie uwagi na to, że śluzówka jelita pod wpływem stresu, antybiotyków, e, leków przeciwbólowych, które są niestety w Polsce szeroko dostępne i zjadane na kilogramy dosłownie, e, niestety wysoko przetworzone jedzenie albo obróbka termiczna, czyli przede wszystkim smażenie, więc to są, czy, czy, czy grillowanie, to są takie czynniki, które wpływają nam, że te jelita no, nie są w dobrej kondycji.
Mhm. Mhm. I co to znaczy to rozszczelnienie?
Ta śluzówka, śluzówka jelita jakby zaczyna być taka niejednorodna, tak? Czyli to tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że mamy pokój i otwieramy drzwi i okna i wtedy wpada świeże powietrze do tego pomieszczenia.
Mhm.
Czyli my jesteśmy w ten sposób, nasze jelita są pootwierane i teraz każdy wirus i patogen bez problemu może do nas wejść, jeżeli poprzedzone jest to wymienionymi przeze mnie czynnikami, tak?
Mhm.
Czyli właśnie ta antybiotykoterapia i tak dalej. Nie możemy zapomnieć o dzieciach z cesarskiego cięcia, które są bardzo narażone na rozszczelnienie jelit i, i w wielu przypadkach widać to od...
Czyli nie nabyły tej odporności takiej, tak? W odpowiednim momencie?
Nie odbyły, tak, nie nabyły, ponieważ nie dostały prezentu od mamy w postaci naturalnych bakterii, przechodząc przez kanał rodny, więc zostały, ominęły tą drogę i no niestety no, dostały wątpliwej jakości bakterii od różnych osób, tak, które były na sali porodowej, z którymi się to dziecko gdzieś tam spotyka.
Mhm. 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 A jakie są objawy, że coś jest nie tak z jelitami, że są rozszczelnione właśnie na przykład?
Czyli tutaj, tutaj na pewno będziemy mieć taką kwestię nietolerancji czy alergii pokarmowych. I to się może w bardzo różny sposób objawiać. Od bólów głowy, poprzez katary, zaśluzowanie organizmu, co tutaj ściśle wiąże się również z, jakby z nietolerancją często laktozy lub w ogóle nabiału.
Mhm.
E, Problemy ze skórą, bo to nie jest tak, że, że atopowe zapalenie skóry to jest tylko i wyłącznie dermatologia. To jest coś, co bierze początek ze swoich jelit, każdy z nas.
Mhm.
To będą te wszystkie jelitowe właśnie rzeczy, które Pani wspomniała, te, te, te wszystkie przelewania, burczenia, kłucia w jelitach, tak, które mogą nam sugerować, że może być jakiś problem z przyswajalnością zbóż.
Mhm.
To są rzeczy, które są bardzo ściśle związane również z naszym samopoczuciem.
Bo jeżeli mamy problem w jelitach, w takim sensie, że y, oprócz tych wymienionych czynników jeszcze na przykład ta wysoko przetworzona dieta, y, duża ilość słodyczy, szeroko pojętych, tak, y, to jest, to są takie warunki, które jakby spowodują, że negatywne bakterie będą miały lepsze warunki do rozwoju.
No jak temu zapobiegać? Co robić, żeby było lepiej?
Żeby było lepiej, czyli wszystkie te rzeczy, które nasze jelita lubią, czyli um, unikamy cukru.
Mhm.
Unikamy po prostu jak w jak najmniejszej ilości go spożywamy, uważając również na ten cukier, który gdzieś tam jest przemycony i dodany, czyli proste jedzenie, dokładnie, czyli najprostsze, najmniej przetworzone jedzenie.
Wszędzie w sumie. Mhm.
Uciekajmy od smażonych rzeczy, tak, szczególnie tych smażonych czy grillowanych na wiór, bo to są również takie pronowotworowe, tak, w tym momencie produkty. Ale jelita lubią takie rzeczy typu ocet jabłkowy, dobrej jakości, oczywiście nieklarowany, nie chodzi taki ze spożywczaka, tylko już taki z osadem.
Mhm.
Jelita lubią aloes, lubią lukrecję, lubią enzymy trawienne, więc myśmy też popsuli trochę nasze naturalne mechanizmy obronne, bo przecież to nie jest tak, że, że nasi pradziadowie łykali enzymy trawienne specjalnie, tak? Więc, no, ale zjadali dużo surowych warzyw, w których mamy naturalne enzymy trawienne i mieli tego, tego jedzenia przetworzonego znikome ilości, tak?
Mhm.
Więc mieli kiszonki, mieli, nie mieli tak niestety wyjałowionego tego jedzenia, jak mamy my.
Mhm.
I, i to wszystko to są rzeczy, które, które nasze jelita, które nasze jelita lubią, tak? I które mogą utrzymywać te jelita w dobrej kondycji.
A jakie są konsekwencje, jeżeli nie robimy tak, jak być powinno? Jelita cały czas cierpią.
Może nastąpić taka sytuacja, że jakby przeleje się czara goryczy, tak? Że ja często słyszę, że osoby mówią, kiedyś to jadłem i było wszystko okej, tak? A nagle w pewnym momencie jem to pieczywo i, i po każdej kromce chleba rośnie mi brzuch w ciągu kilku minut, tak? I, i, i dlaczego tak jest?
Miarka się przebrała?
Miarka się przebrała, dokładnie. Ileś, ileś czasu ten nasz organizm wytrzymuje, tak? Takie próby. Natomiast tu jeszcze trzeba popatrzeć na nasz w ogóle szeroko styl życia, nasze predyspozycje, które gdzieś tam wynieśliśmy z, z kręgu rodzinnego, nasze nawyki żywieniowe, więc to wszystko wpływa na stan jakby końcowy kondycji jelit, tak? I, i teraz jeżeli <clears throat> my trwamy w jakichś swoich nawykach, które nie są korzystne dla naszych jelit, to one w pewnym momencie zaczną nam dawać bardzo czasami boleśnie Znak, że już no, nie wytrzymują takiej próby, jaką, jaką im szykujemy, tak.
Czarny scenariusz? Jaki może być?
W takiej sytuacji tutaj hmm, każdy organizm może pójść w inną stronę. Ja mogę powiedzieć dokładnie na swoim przypadku, kiedy nie miałam, kiedy od dziecka chorowałam na, na jelita i nie było żadnej postawionej diagnozy, to w wieku dziewiętnastu lat w końcu mój organizm właśnie dał znać, że już dalej nie, nie wytrzyma czegoś takiego. I postawi-, postawiono mi diagnozę martwicy kolan i to był sygnał, to, to, to była taka, taka końcówka, prawda, już wytrzymałości organizmu, natomiast wiązało się to bezpośrednio z nietolerancją pokarmu. Kiedy zrobiłam badania, kiedy się dowiedziałam, co mi szkodzi, odrzuciłam. No, jak widać, minęły wszystkie dolegliwości. Mówię, jak widać, bo, bo, bo nie siedzę na wózku inwalidzkim, a taki był mi szykowany.
Czyli to zdrowie rzeczywiście w jelitach się kryło.
Naprawdę, naprawdę, tak. I, i, i to była taka dla mnie namacalna, namacalna jakby nauka, że, no, że trzeba się pochylić nad tymi jelitami, tak? To nie jest coś gdzieś tam, prawda, e, które sobie żyje swoim życiem.
To ja zapytam tak prosto, jak ratować nasze jelita?
Jak ratować? Dobrze, że mamy kilka takich sposobów, które przyjęliśmy od naszych pradziadów, czyli na pewno tutaj e, polecałabym wszelkiego rodzaju kiszonki, tak? I nie musi być to tylko kapusta kiszona czy ogórki, e, zakwas buraczany, można kisić marchewki, kalafiory i, i, i naprawdę różne owoce, rajskie jabłuszka, także
Mhm. A w tym chyba jesteśmy specjalistami na świecie.
trzeba tak, trzeba, trzeba to jakby kontynuować, tak? I, i, i nie dać wmówić sobie, że nie mamy na to czasu, miejsca w naszych domach i tak dalej, bo potem jak powędrujemy do sklepu, to, to możemy kupić, ale zakwaszone octem, a to nie chodzi o to. Nam chodzi o bakterie, które, bakterie kwasu mlekowego, bakterie fermentacyjne. I oczywiście to też nie jest tak, że to jest lekarstwo dla wszystkich.
Mhm. Czyli powinniśmy dostarczać tych bakterii, tak?
Powinniśmy dostarczać, oczywiście są, są, są osoby, które nie będą mogły zjeść tych kiszonek, czyli wszystkie osoby, które mają wysoką histaminę, czyli na przykład zjadają kiszonkę albo wypijają czerwone wino i mają płomień na twarzy czy na dekolcie.
Tych dobrych bakterii. Mhm.
To niewskazane, więc, więc tutaj jest niestety konflikt interesów.
Czyli wtedy jest niewskazane.
Natomiast cała reszta osób jak najbardziej może powoli zacząć wdrażać sobie te kiszonki. Można zacząć od zupy, ciepłej zupy, do której dodajemy łyżkę soku z kiszonej kapusty czy z ogórków, powolutku, ale już na talerzu. Oczywiście nie gotujemy tego, żeby nie niszczyć tych bakterii. Natomiast no, w zależności od tego, jak jesteśmy chorzy, jak bardzo są te jelita rozszczelnione, no to nie łudźmy się, że te kiszonki nam pomogą. Tylko i wyłącznie, bo tak jak wspomniałam, tam są tylko bakterie kwasu mlekowego.
Czyli taka w miarę zdrowa osoba może się tym podeprzeć, tak?
W miarę zdrowa osoba, jak najbardziej, która jeszcze w miarę regularnie, jakoś cyklicznie to te kiszonki używa.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, jeżeli jest problem już poważniejszy, no to trzeba sięgnąć po pomoc i mam tu na myśli po prostu gotowe probiotyki, czyli zestawy korzystnych bakterii, które wprowadzamy do naszego organizmu.
Mhm.
Pamiętajmy, że to nie jest tak, że w naszym organizmie my wytrzebimy negatywne bakterie, bo one muszą być w niewielkiej ilości, tak?
Tylko ta równowaga musi być zachowana.
Równowaga, dokładnie, mniej więcej trzy czwarte do jednej czwartej, tak?
Mhm.
trzy czwarte pozytywnych. I teraz jeżeli my mamy taką sytuację, że chorujemy często, wpadamy w takie błędne koło antybiotyk za antybiotykiem, tak?
Mhm.
Dokładamy sobie dużo słodyczy, dokładamy dużo przetworzonego jedzenia, tak? Jakieś gotowe jedzenie, wątpliwej jakości pieczywo pszenne i tak dalej, tak? Które jest robione z proszku, dolewa się wody i tak wygląda dzisiejsze pieczywo. E, więc no, to są takie sytuacje, w których, w których niestety, ale te negatywne bakterie będą się fantastycznie rozwijały. Chodzi o to, żeby nie przejęły kontroli nad nami, bo wtedy, tak, bo wtedy e, wytwarzają dużo trucizny, neurotoksyn, czyli ona razem z krwią wędruje do naszego mózgu i teraz e, wiele osób zna taką sytuację, że wstaje rano, jest w miarę wszystko poukładane życiowo, zawodowo i tak dalej, a oni mają jakieś stany depresyjne, jakieś huśtawki nastrojów, jakieś takie zmęczenie, lęki bez powodów, tak?
I nad tymi dobrymi bakteriami. Zmęczenie permanentne.
Nasze jelita bardzo mocno wpływają na nasze samopoczucie, bardzo mocno. Więc tutaj trzeba sięgnąć po probiotyki, tylko też trzeba sięgnąć, yy, oprócz tego, że pójdziemy do apteki, dobrze byłoby chociaż poczytać, yy, poszukać informacji, ponieważ mamy jakby dwie rodziny w naszych, lactobacillusy i bifidobakterie. To są dwie główne rodziny w naszych jelitach. Pamiętajmy, że ich jest, bakterii mniej więcej jest dwa kilogramy w naszych jelitach, więc to jest naprawdę bardzo istotny element naszego życia. I poszczególne szczepy są stosowane przy poszczególnych dolegliwościach. Więc to nie jest tak, że my sobie pójdziemy, kupimy bardzo bogaty probiotyk z bardzo dużą ilością szczepów i ilościowy i to nam pomoże. Wręcz przeciwnie, możemy się gorzej poczuć.
Czyli jak dobrać ten dobry dla nas?
Początek trzeba zacząć od jednoszczepowych bakterii, żeby powolutku, bo teraz proszę sobie wyobrazić, jeżeli tam jest bałagan w jelitach i my uderzymy dużą ilością dobrych bakterii, no to będzie wojna. My poczujemy, e, możemy poczuć wzdęcia, możemy poczuć tak zwaną mgłę mózgową, nie, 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 nie mieć możliwości skoncentrowania się, czuć takie mm, jakby grypopodobne, tak, takie dolegliwości. To jest walka, to jest tak zwany kryzys ozdrowieńczy. Więc żeby nie robić też takiej szokowej terapii, dobrze jednoszczepowe na początek, Miesiąc, dwa i zacząć dodawać sobie wieloszczepowe. Powoli, można co drugi dzień, co trzeci dzień i przede wszystkim obserwować siebie. Bo to nie jest tak, że my...
Wszystko sprowadza się do tej obserwacji.
Tak, to się sprowadza do tego, że no generalnie siebie nawzajem znamy, tak?
Mhm.
Siebie, każdy siebie zna najlepiej, swoje jakieś objawy, dolegliwości i tak, reakcje. I teraz jeżeli my wiemy, że używamy probiotyków, ale coś jest nie tak, coś, coś nie ma tego oczekiwanego efektu, no to trzeba też popatrzeć, czy to jest dobrze dobrane i tak dalej. Można zrobić badanie.
Właśnie, czy można się zbadać, też sprawdzić to wszystko?
Można, można. Można zrobić badanie na nietolerancję z krwi. Można zrobić badanie na zawartość bakterii, jakie mamy bakterie ilościowo, można to zrobić z kału.
Mhm.
Są specjalistyczne laboratoria w Polsce, które świetnie to robią i mogą nam pomóc w doborze probiotykoterapii, żeby nie robić tego w ciemno, tak jak z różnymi innymi, jak różnym innym uzupełnianiem, tak? Więc mamy tutaj jakby możliwości i, i warto z nich skorzystać, bo one jakby dają nam gotową odpowiedź.
Czyli nie możemy nigdy lekceważyć takich sygnałów, które dają nam jelita. A czemu to jest tak powszechne, że ludzie to lekceważą? Wydaje się, że one sobie poradzą z, z tym, z czym mają problem, prawda?
Ja myślę, że to jest, nie wiem, myślę, że to jest kwestia chyba naszego w ogóle stylu życia, szybkości życia, na które się niektóre osoby zgodziły, tego, tego biegu za, nie wiem, karierą, finansami i różnymi innymi rzeczami i uważamy, że, że damy radę. Jeszcze dam radę, jeszcze dam radę, tak?
I nie zwracamy uwagi na te sygnały, a potem jest nieraz za późno.
Natomiast nie zwracamy uwagi na sygnały.
I są jakieś leczenia farmakologiczne, operacje i, i takie rzeczy.
Bardzo tak, tak. Bardzo wiele osób, które trafia do mnie, jak robimy ankietę z dolegliwościami, gdzie, gdzie właściwie wszystko się zawsze sprowadza do tych jelit, to dziwią się, jak dana, dole, dana dolegliwość drobna, która się wydaje, może mieć wpływ na jelita, tak? Dlaczego jak boli mnie głowa, to, to sugeruje, że może coś jest w tych jelitach nie tak, że może zjadam jakiś pokarm, który, który odrzuca mój organizm w ten sposób, tak? Więc no, jeżeli my przez ileś tam lat na przykład spożywamy produkty, których nasz, nas, nasz organizm nie chce, więc no, następuje niszczenie tej śluzówki jelita, rozszczelnianie, stan zapalny. Ten stan zapalny może aktywować różne inne choroby, różne inne stany zapalne, cukrzycę, Hashimoto, problemy ze skórą i potem my się już skupiamy, widzimy, jak to już jest takie wielkie, buchające ognisko. Natomiast tego tlącego się e, ogniska tego żaru, jakby udajemy, że, nie, że, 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 że go nie widzimy, że go nie ma.
I nie wiemy, że ta przyczyna właśnie leży tam, w jelitach.
Tak, tak.
I wszelkiego rodzaju też jakieś problemy psychiczne, prawda? Depresje, to też może się wywodzić jednak z jelit.
Bardzo często. Bardzo często jest to związane z tym. Bardzo często. I dlatego też jak prowadzę osoby z takimi problemami szeroko pojęte układu nerwowego, no to jedną z pierwszych rzeczy jest normalizacja jelita i dodanie witaminy D trzy.
Mhm.
I bardzo często jest tak, że przy lekach, które biorą kilka lat i, i nie było spektakularnego jakiegoś efektu, to nagle jest wow, tak? Świat wygląda w innych kolorach. Więc
Co Pani by radziła, jak ktoś dziś obejrzał ten program i zastanawia się, od czego zacząć, co mam zrobić, bo czuję, że coś jest nie tak z tymi jelitami. Takie pierwsze kroki.
pierwsze kroki ja bym, ja bym, jeżeli mogę cokolwiek zasugerować, to bym poradziła, żeby zrobić sobie takie, powiedzmy, oczyszczenie organizmu, to dość modne słowo, ale oczyszczenie organizmu, akurat jest dobry czas, tak, jest, zaczyna się wiosna, więc próbę taką zrobić, że na przykład odstawić na dwa trzy tygodnie pieczywo. Z tego względu, że ono jest bardzo mocno przetworzone, bardzo mocno zmodyfikowane i bardzo prozapalnie działa na nasze jelita.
I zobaczyć różnicę.
I zobaczyć różnicę. Bardzo często jest tak, że póki nie odstawimy, wydaje nam się, że, że całkiem nieźle się czujemy. Dopiero potem, jak odstawimy, a sprowokujemy, to widzimy różnicę, tak? Jelita dadzą nam znać. Jeżeli wprowadzimy, a to nie jest dla nas, poczujemy, że to nie jest dla nas. One bardzo mocno dadzą nam sygnał, tak? Więc można sobie zrobić po prostu takie próby. Odstawić, y, odstawić zboże, odstawić y, nabiał, który jest dość kontrowersyjny. Chodzi mi o nabiał sklepowy, o sklepowy wysoko przetworzony i z czystej ciekawości sprawdzić, czy to działa na mnie, czy nie działa.
Ale można spróbować. Mhm.
Natomiast no, patrząc jakby na działanie, na, na, na wpływ zbóż, szczególnie dzisiejszej pszenicy, podejrzewam, że efekt po prostu każda osoba zobaczy.
Czyli zdrowie mieszka w jelitach.
Tak.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.